Głównym celem Putina jest to, aby w Polsce był chaos. Aby kupować ruski węgiel, aby kupować ruski gaz o wiele drożej. Jest to, by nie było zielonej energii. Jest to, żeby takie partie właśnie proputinowskie rządziły. I w to się to wszystko wkomponowuje? Jarosław Kaczyński i jego partia PiS. Macie jeszcze jakieś pytania? Przecież to Putin dał mu nagrane taśmy przeciwko Tuskowi.
Prokuratura też w tym wywiadzie do Przewodnicząca na Twitterze też mówił, że pierwszego sejmu tłumaczy się jeszcze przed orzeczeniem Sejmu.
Powiedział, że dzięki temu jego partia Jarka Kaczyńskiego wygra wybory. Ten przygłup taki babochłop z tego kretyna Dudę pociągnęła wysoko.
Zapowiada dodać, że zrobił to w środku nocy wtedy, kiedy mógłby zebrać się w tej sprawie Trybunał Konstytucyjny i się zebrał i orzekł.
Pamiętacie? No, wszystko to pamiętamy, kochani.
Zrobił to specjalnie, żeby to było przed, a teraz mówi o Trybunału Konstytucyjnego.
A później prokuratora osiem lat wszystko zawijała pod dywan.
Mają
Dowody rzeczowe gubiła we wszystkich sprawach.
Prokurator popełnił zasadniczy błąd zapoznał pierwsze posiedzenie Sejmu
Czy to z Sancento, czy to jak Kaczyński łapówkę wziął.
kwestię definicji kadencji sejmowej.
Każdy z PiSu będzie siedział.
Które natomiast
Każdy dożywocie dostanie. Każdziutki. Przez najbliższe dwanaście lat rządów Tuska.
tak zwanej konwalidacji.
No, chociaż Tusk na prezydenta pójdzie.
Właśnie o tym
Przez dwanaście rządów, lat rządów Platformy.
Wyraźnie mówiliśmy, że PiS
Wszyscy oni będą siedzieć i każdą złotówkę, łącznie z tym chujem Hoffmanem, będą musieli oddać za sprzedaż skarbów narodowych Polski Putinowi.
PiS nie będzie
Bo trochę niestety Putinowi oddali Polski.
szerokich, wzrost
Ale trudno, osiem lat.
wykorzystywali
No i tych drzew wykarczowali, zwierząt pomordowali, skurwysyny.
inaczej.
Za to naprawdę ich kara śmierci powinna spotkać. Tu i teraz.
Konwalidacji, czyli unieważniania
A najgorsze jest to, że są jeszcze te trolle pisowskie, putinowskie, które ich jeszcze popierają. <laughs> To jest po prostu hit.
Dwóch spowodowało, że
Coś niesamowitego, jakie przygłupy. Też wszystkich powinni wybić.
przeklepany,
No, jednego dnia. Pozdrawiam.
konwalidował.